Dzień dobry wszystkim. Wyjeżdżam właśnie na przymiarki i chcę Wam powiedzieć, że jest minus 4 stopnie. Wyciągajcie kurtki zimowe. Byłam na przymiarkach. Jaką mam suknię. Składa się ze spódnicy i z gorsetu i poprosiłam, żeby gorset był i na zamek, i wiązany, żeby mi ścisnąć tam wszystko, żebym wyglądała jak osa. I tak jest. Bardzo mało chodzę po eventach przez ostatnie 2 lata. Ciężko mnie gdzieś znaleźć na mieście, ale jutro wyjątkowo wychodzę, bo jutro jest gala Kobiety Roku Glamour, w której jestem nominowana i wręczam również nagrodę, więc jutro mam wychodne i się wystroję. Także tak. Dzisiaj będzie mnie mało, muszę dojechać teraz do szpitala i może jeszcze szybko zjem śniadanie. Właśnie. I zanim odjadę, chcę Wam tylko coś powiedzieć a propos cukrzycy. Wczoraj byliśmy w odwiedzinach u mojej rodziny i moja kuzynka ma córkę, która ma zdiagnozowaną cukrzycę typu pierwszego i były robione badania i mojej kuzynki córka ma cukrzycę przez gen, który przechodzi z pokolenia na pokolenie u nas. To jest potwierdzone, moja prababcia miała cukrzycę i trzecie pokolenie może mieć cukrzycę, więc młoda w 15 roku życia się dowiedziała, że ma cukrzycę i można zbadać, zrobić badania genetyczne z krwi u dzieci od drugiego roku życia chyba jest refundowane przez NFZ i będę robiła Leosiowi takie badanie, czy on nie ma mojego genu, czy ja też tego genu nie mam, żeby po prostu wiedzieć, mieć spokojną głowę. I gdyby ten gen został wykryty, no to tfu, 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 nie da się temu zapobiec, natomiast po prostu można być świadomym i wiedzieć, że kiedyś może się to wydarzyć i wiedzieć, jak reagować. Natomiast bez paniki, bo z cukrzycą też da się żyć, to nie jest wyrok żaden. I tak o. Ale najważniejsze to, żeby badać i sprawdzać. Jeżeli macie cukrzyków w rodzinie, to warto sprawdzać geny, bo może być to cukrzyca genetyczna.